Wydaje mi się, że warto brać udział w tej akcji, ponieważ promuje ona bardzo ważne wartości. Sama, jak zresztą nazwa mówi, warto być dobrym, pokazuje te wartości, które nie tylko w dniu dzisiejszym mogą się przydać człowiekowi, ale mogą zaprocentować na przyszłość. Promowane są tutaj takie wartości jak dobro do człowieka, poszanowanie ludzkiej wartości, poszanowanie ludzkiego majątku, ludzkiego życia przede wszystkim, a także takie zachowania prospołeczne, typowo proekologiczne. Nawet zwykłe sortowanie śmieci może w przyszłości odbić się pozytywnym, prawda, pozytywnym echem.
To jest to akcja, która polega na promowaniu dobrych postaw, na promowaniu wolontariatu jako pomysłu na samorealizację. Jest to spełnianie dobrych uczynków, pomoc innym ludziom, pomoc bliźniemu, zwłaszcza dlatego, że naprawdę są niektóre osoby, które potrzebują tej pomocy. Jest to także taki jakby dobry moment, żeby wykazać się, bo nie wszyscy uczniowie biorą udział.
Jest to spełnienie siebie, jest to jakby pokazanie, satysfakcja dla samego siebie, że potrafi się coś, można komuś pomóc, nie tylko siedzeniem w domu i nie wiem, pod blokiem, tylko jest to pomoc.
Mamy troszeczkę pracy, ponieważ akcja rozpoczęła się już miesiąc temu, a będzie trwała do 20 czerwca. W tym okresie uczniowie muszą faktycznie wykonać wiele działań, żeby mogli się później 20 czerwca z tego rozliczyć. Będziemy działać w różnych obszarach. Będą to obszary, które będą dotyczyły samej szkoły. Tutaj jakieś pozytywne działania w stosunku do kolegów, w stosunku do koleżanek, w stosunku do nauczycieli. Poza szkołą to będą takie relacje międzyludzkie typowo. Nawet w stosunku do rodziców, do osób starszych czy do swojego najbliższego otoczenia. Mamy wykonać też akcje, które troszeczkę wykraczają poza szkołę, a mają szersze znaczenie, czyli typowo akcje ekologiczne. Po raz kolejny w tym roku będziemy zbierać elektroodpady, bo jest to typowo taka ekologiczna akcja. Akcje sprzątanie świata, akcje pomocy, na przykład wolontariat będzie pomagał na przykład w domu dziecka czy w domu starców. Wszystkie te akcje będą przez Stowarzyszenie Przyjazna Szkoła w tym konkursie premiowane.
Sama działam w wolontariacie, także wiem, że ludzie potrzebują pomocy. Jestem korepetytorką. Już teraz uczę dziewczynę właśnie matematyki. Także wiem, że są osoby, które naprawdę potrzebują tej pomocy. I to nie właśnie nie tylko to, bo także biorę udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, w zbiórkach żywności, pakowaniu paczek na przykład na Mikołajki. Także wiem, że naprawdę te dzieci, jeżeli dostają prezenty, to się cieszą. Tak samo zresztą dorośli.
Nasza szkoła już od wielu lat bierze udziały w różnorodnych akcjach charytatywnych, sortowanie śmieci, pomaganie ludziom po prostu dla powodzian, zbierają żywność, zbieranie baterii na przykład, żeby nie zanieczyszczać środowiska.